Chwała Bogu. Dzięki Bogu za Jezusa Chrystusa, za możliwość zbawienia na tej ziemi, możliwość ratowania się, tego, żeby inaczej żyć. Wiecie, gdyby nie Jezus Chrystus, nie byłoby takiej możliwości. Po prostu nie byłoby takiej możliwości, żeby życie któregokolwiek człowieka na tej ziemi się zmieniło. Nie byłoby takiej możliwości. Nie mógłbyś pozbyć się swoich pożądliwości, grzechów, niczego. Nie byłoby takiej po prostu możliwości, gdyby nie Jezus Chrystus, gdyby nie to, co Bóg uczynił w swoim Synu Jezusie Chrystusie. Wiecie, naprawdę mamy za co dziękować dla naszego Ojca, za to, że dał nam Jezusa Chrystusa, ale teraz ty i ja stoimy przed wielkim doświadczeniem, bo jest ktoś, komu bardzo przeszkadza to, kiedy człowiek się ratuje w Jezusie Chrystusie. Jest ktoś, komu bardzo zależy na tym, żeby moje myśli, twoje myśli, żeby były odciągnięte od Jezusa Chrystusa. Wiecie, to jest diabeł, który kombinuje z każdej strony, żeby tylko zawsze poplątać to, co jest proste, żeby pokrzywić to, co jest proste, żeby zniszczyć to, co Bóg chce uczynić, to, czym Bóg chce działać. Wiecie, naprawdę to jest potężna bitwa, w której tylko jest wygrana w Jezusie Chrystusie, tylko w Nim. Nie we mnie, nie w Tobie, nie w nikimkolwiek, ale tylko w Jezusie Chrystusie, tylko w Nim jest wygrana. Tylko w Nim możemy podeptać wroga, tylko w Nim możemy przejść przez tymi wszystkimi oskarżeniami, nastawieniami. W tym wszystkim możemy jedynie wygrać w Jezusie Chrystusie. Chwała Bogu za to, że Ojciec, nasz Ojciec dał nam właśnie taką możliwość. Wiecie, naprawdę, daje nam wielkie skarby, tak sobie myślałem, wiecie, nawet podczas śpiewania tych pieśni, wiecie, to naprawdę są skarby, z których możemy korzystać, że możemy śpiewać do naszego Boga, wznosić pienia. Możemy wołać, wołać nawet w tych pieśniach, wiecie, wołać do Jezusa Chrystusa, wiecie, naprawdę to jest wielka łaska okazana dla mnie i dla ciebie, ale teraz właśnie ty i ja stoimy przed tym doświadczeniem, czy docenisz to, będziesz wielbił Ojca, będziesz dziękował Jezusowi Chrystusowi, czy też podepczesz po tym, przejdziesz sobie powszednio po tym, wiecie, naprawdę, niech Bóg pomoże dla mnie i dla ciebie doceniać to, zwracać na to uwagę. Zwracać na to uwagę i dołożyć starań. Wiecie, chciałem się z wami podzielić takim tematem, który jest zapisany w pierwszym liście do Tymoteusza. Pierwszy list świętego Pawła do Tymoteusza. Wiecie, ten Paweł, nasz brat umiłowany w Jezusie Chrystusie. Wiecie, on został wysłany. On został wysłany przez samego Jezusa Chrystusa do tego, żeby czynił Jego wolę. Został wysłany. Właśnie Paweł został wybrany do tego, posłannictwa, żeby głosić poganom zbawienną wieść, żeby ratować tych ludzi przed gniewem nadchodzącym. Wiecie, właśnie ten człowiek został wybrany. Wiecie, ale kiedy widzimy w życiu tego człowieka, co się działo, jak wielu poszło za tym człowiekiem. Jedni poszli za tym człowiekiem dlatego, że słuchali się Jezusa Chrystusa i szli dalej, po to, żeby uczyć się, żeby korzystać z tego, co Jezus Chrystus dał dla tego człowieka, żeby iść dalej, poznać jeszcze bardziej Jezusa Chrystusa. A drudzy poszli za tym człowiekiem, żeby nastawiać, żeby plątać, żeby odłączać. Wiecie, różni ludzie poszli za Ewangelią. Jedni poszli po to, żeby ta Ewangelia mogła pozyskać ich i żeby mogli być dla Jezusa Chrystusa, a drudzy poszli, żeby plątać. Wiecie, dzisiaj toczy się dokładnie ta sama bitwa. Wrogowi tak samo zależy jak wtedy plątać drogi pańskie, kręcić to. Wiecie, i ten Boży człowiek, nasz brat w Jezusie Chrystusie, pisze do tego Tymoteusza, też naszego brata w Jezusie Chrystusie, pisze i napisał słowa po to, żebyśmy też mogli dzisiaj z tego korzystać, ja i ty. I tak jak było tutaj wspomniane też i w tych modlitwach, mamy możliwość czytania Słowa Bożego. Niech Bóg daje dla mnie i dla ciebie właśnie taką trzeźwość umysłu, żeby wiedzieć, jak rozsądzać te Słowo, żeby korzystać z tego Słowa. I wiecie, czytamy tutaj w tym pierwszym liście Pawła do Tymoteusza. Chciałem przeczytać pierwszy rozdział od trzeciego wersetu. Gdy wybierałem się do Macedonii, prosiłem cię, żebyś pozostał w Efezie i żebyś pewnym ludziom przykazał, aby nie nauczali inaczej niż my. I nie zajmowali się baśniami i niekończącymi się rodowodami, które przeważnie wywołują spory, a nie służą dziełu zbawienia Bożego, które jest z wiary. A celem tego, co przykazałem, jest miłość płynąca z czystego serca i z dobrego sumienia i z wiary nieobłudnej, czego niektórzy nie osiągnęli i popadli w próżną gadaninę. Czytamy tutaj słowa, które są zapisane. Te słowa były kierowane wtedy do Tymoteusza przez naszego brata Pawła. I już wtedy, wiecie, to nie jest dużo lat po Jezusie Chrystusie, po tym, kiedy nasz Pan Jezus Chrystus umierał, cierpiał, kiedy zmartwychwstał, kiedy otworzył drogę, wspaniałą drogę, kiedy ta grupa Bożych śmiałków, tych, którzy zostali przez Boga wybranych, została posłana, żeby głosić Ewangelię. I widzimy, co ten człowiek tutaj, co nasz brat umiłowany tutaj mówi. Zostawiłem cię.
Poprosiłem cię o to, żebyś zajął się tą sprawą, żebyś pozostał w Efezie, żebyś pozostał w tym miejscu i żebyś powiedział i przykazał pewnym ludziom, tym ludziom, którzy poszli, ale nie po to, żeby budować, ale po to, żeby niszczyć, żeby kręcić, żeby rozdzielać, żeby rozbijać jedność, żeby było zawsze coś wrzucone. Wiecie, i dzisiaj ja i ty stoimy w podobnym doświadczeniu. Wróg dalej nie odpuścił. Jesteśmy na ziemi, gdzie wróg wie, że czasu ma niewiele. I teraz, gdzie moje, twoje myśli będą kierowane? Czy do jedności, do tego, żeby być w jedności, do tego, żeby być razem? Wiecie, żeby być dla Jezusa Chrystusa. Czy, wiecie, czy skorzystasz z tych wszystkich oskarżeń diabelskich, które są naprawdę w wielkiej mnogości? Różnych oskarżeń, różne rzeczy, tak jak nieraz słyszymy. Nie, jedne są tak błahe, jakbyś tak z boku tego popatrzył, że to jest aż niesamowite, a wróg używa tych różnych rzeczy, żeby nastawiać, żeby rozbijać jedność, żeby niszczyć, żeby rozdzielać. I czytamy tutaj właśnie, żeś przykazał tym pewnym ludziom, aby nie nauczali inaczej niż my. Oni poszli za apostołem Pawłem, poszli za nim i zaraz zaczęli kręcić. Niedużo czasu minęło i zaczęli nauczać inaczej niż to, co Bóg chciał, niż to, co Jezus Chrystus chciał, żeby było nauczane. Oni zaczęli kręcić, dlatego dzisiaj ja i ty musimy uważać. Naprawdę wrogowi dalej tak samo, jeszcze więcej. Wiecie, czas się skrócił jeszcze od tamtego czasu. Już minęło te 2000 lat. Prawie już 2000 lat. Jest jeszcze mniej czasu. Wróg doskonale o tym wie. On doskonale o tym wie. Jeszcze większą zawziętością. Ile już, wiecie, pokoleń minęło, ile ludzi już, różnych ludzi było na tej ziemi. Różni z tych ludzi dawali się złapać dla wroga. W różne sidła. I gdzie my już jesteśmy, wiecie, jeszcze więcej tych sideł jest. Kiedy nie trzymasz się Jezusa Chrystusa, kiedy nie będziesz trzymać się Jezusa Chrystusa, nie będziesz należał do Niego, łatwo jest zejść z drogi, naprawdę łatwo. Wiele ludzi walczyło na tej ziemi przeciwko Bożym sługom i byli 100% tego pewni. Byli 100% tego pewni. Wielu ludzi, którzy walczyli przeciwko Pawłowi, temu Bożemu wybrańcowi. Oni byli 100% pewni. To nie opierało się na 70% pewności. Oni byli 100% pewni. Kto dał im tą pewność? Kto był w stanie dać im takie argumenty, żeby oni byli aż tak pewni, żeby walczyć przeciwko Jezusowi Chrystusowi? To był diabeł. To był diabeł. Dlatego wiecie, tutaj apostoł Paweł mówi wyraźnie, tak wyraźnie i tak mocno właśnie do Tymoteusza. Przykaż tym ludziom, aby nie nauczali inaczej niż my. To nie ma żartów, to nie jest zabawa. To nie jest tak, że człowiek mówi inaczej, że nie trzyma się nauki, to wiecie, tak sobie minie, to sobie tak pójdzie. Może to pójść przez rok jeszcze wytrzyma, 2 lata, 3, ale minie dłuższy czas, dalej pójdzie i ci ludzie zazwyczaj kończą nie tak, jak by Pan Jezus chciał, żeby skończyli.
I tutaj mówi wyraźnie, i nie zajmowali się baśniami i niekończącymi się rodowodami. Oni zajmowali się różnymi opowieściami, różnymi rzeczami, naukami, które zupełnie nie pasowały do Jezusa Chrystusa. Zupełnie nie pasowały do Jezusa Chrystusa. I przede wszystkim, co tu jest zaznaczone, tak gdzieś Pan zwrócił moją uwagę na to, że te wszystkie rzeczy, te baśnie, niekończące się rodowody, można to różnie interpretować, tak? Co to dokładnie było, ale jedno, co wskazuje tą właśnie grupę, które przeważnie wywołują spory. Te rzeczy, one mogą dotyczyć różnych nieraz tematów, różnych aspektów, różniastych, naprawdę. Ten wachlarz jest potężny, nie można tego wrzucić do jednego worka, ale przede wszystkim po czym to można rozpoznać? Że te wszystkie rozmowy, te wszystkie nastawienia, te wszystkie rzeczy przeważnie służą temu, żeby wywołać spór. Te rzeczy nie służą temu, nie służą dziełu zbawienia Bożego, które jest z wiary. One, te wszystkie sprawy nie służą temu, ale służą właśnie temu, żeby był spór, żeby była zwada, żeby był moment, żeby się rozdzielić. Diabłu na tym zależy. I teraz ja i ty jesteśmy w tym czasie, żyjemy w tym czasie. Po której stronie staniesz? Czy staniesz po stronie Jezusa Chrystusa? Będziesz toczył bój i nie dasz się skazić tym wszystkim. Naprawdę, to nieraz są różne rzeczy. Różne. Zderzasz się z tym, ja się z tym zderzam. I teraz czy te słowa, te wszystkie różne rzeczy, które powodują do rozłamów, czy napotkają na Jezusa Chrystusa w tobie, we mnie i odbiją się i pójdziesz dalej w jedności? Czy jednak dasz się im i zaczniesz myśleć, podejrzewać? Wiecie, ta księga jest tak prawdziwa i dzisiaj. Minęło już prawie 2000 lat, a ona dalej jest tak samo prawdziwa, tak samo dotykająca się. Te same aspekty. Dzisiaj ludzie zderzają się z nimi. Tak samo dzisiaj zostało wypuszczonych mnóstwo wysłanników, którzy dali się oszukać dla wroga. Oni są 100% pewni, naprawdę. To nie jest tak, że oni nie mają pewności. Zazwyczaj oni są 100% pewni, że mają rację i mają prawo do tego, żeby uderzać. A celem tego, co przykazałem, to i apostoł Paweł mówi właśnie, co jest celem tego, co przykazałem, ta nauka, którą ci przekazałem, Tymoteuszu. Celem tego, co przykazałem, jest miłość płynąca z czystego serca i z dobrego sumienia i z wiary nieobłudnej. I dalej on mówi, czego niektórzy nie osiągnęli i popadli w próżną gadaninę. Wiele słów są w stanie wypowiedzieć, wiele tematów wytłumaczyć. Są w stanie zderzać się z ludźmi, którzy idą za Jezusem Chrystusem i udowadniać im, że nie mają racji. Są w stanie bardzo pięknie to udowadniać. Bardzo mocno nieraz uderzać bardzo konkretnymi w cudzysłowie argumentami. Ale cel tego i efekt, kiedy popatrzyłbyś z boku na to, to jest to, żeby poplątać, żeby wywołać spór, żeby rozdzielić. A komu na tym zależy? Właśnie dla diabła zależy na tym, żeby to się właśnie stało. Dlatego, bracie i siostro, naprawdę stoimy dzisiaj. Stoimy dzisiaj, naprawdę jesteśmy na ziemi, gdzie nie jest. Tu już jeszcze nie jest bezpiecznie w cudzysłowie. Bezpiecznie jest tylko dla tych, którzy trwają w Jezusie Chrystusie. Musimy trwać w Jezusie, należeć do Niego, pilnować. To, co wiecie, to, co Pan uczynił we mnie i w tobie.
On chce to dalej czynić, On chce dalej czynić, On chce dalej pozyskiwać mnie i ciebie dla siebie. On nie chce zaprzestać i On chce, żeby było jeszcze piękniej, jeszcze wspaniale, jeszcze lepiej, żeby moje, twoje serce było jeszcze bardziej pozyskane dla Niego. Wiecie, wiele doświadczeń, przez które dzisiaj przechodzimy, kiedy byśmy popatrzyli gdzieś tak 5 lat do tyłu, byśmy musieli, no, szczyt marzeń, naprawdę. A dzisiaj mamy pewne rzeczy, nawet to miejsce jest dowodem tego. Mamy miejsce, gdzie możemy swobodnie śpiewać, możemy swobodnie się modlić, możemy swobodnie słuchać, możemy być swobodnie. Nawet to jest prosta rzecz, nawet parkujesz swobodnie, gdzie w wielu miejscach wcześniej parkowaliśmy. Niektórzy nawet mogli doświadczyć tego doświadczenia, że nawet w tym momencie były prześladowania i było doświadczenie, komuś to przeszkadzało. A teraz możemy swobodnie być. A zauważmy, jak wróg mocno pracuje, jak próbuje poplątać, próbuje rozbić jedność, próbuje zniszczyć, próbuje nastawić mnie, ciebie o różne nieraz rzeczy. Dlatego, że diabłu na tym zależy. On przez takie właśnie rzeczy niszczył wiele ludzi. Wiele ludzi, wiele ludzi poszło właśnie za jego kłamstwem, będąc pewnymi, bo dali się oszukać. A prawda jest tylko w Jezusie Chrystusie. I tu jest piękne właśnie, to jest piękne, co tutaj jest, że Paweł pokazuje właśnie dla Tymoteusza i pokazuje dla nas, w jaki sposób masz to rozpoznać. W jaki sposób można rozpoznać to, co jest z Jezusa Chrystusa, a to, co jest z diabła. Że to wszystko, co jest z diabła, powoduje spory, nie służy dziełu zbawienia, powoduje rozłamy. To wszystko jest z diabła. A wszystko to, co jest z Jezusa Chrystusa, prowadzi do jedności, do tego, żeby się miłować, żeby sobie pomagać, dodawać sobie otuchy. Wiecie, naprawdę niech Pan Jezus pomoże dla mnie i dla ciebie. Żyjemy pośród tego wszystkiego, widzisz to, zderzasz się z tym. Tylko Jezus może zachować mnie i ciebie. Moje myślenie, twoje myślenie. Tylko On. Dalej czytamy w tym pierwszym liście do Tymoteusza w 4 rozdziale. I tutaj bym chciał przeczytać 7 werset. A pospolitych i babskich baśni unikaj, ćwicz się natomiast w pobożności. Widzimy, co tutaj mówi Paweł po raz kolejny do Tymoteusza. Pospolitych i babskich baśni unikaj. Dlaczego unikaj tego? Bo do czego to służy? Ku czemu to służy? Do czego to prowadzi? Czy prowadzi to do dobra? Unikaj. Dlaczego to jest zaznaczone? Pospolitych i babskich. Dlaczego jest zaznaczone w ten sposób? Uciekaj od tego. Wiele nieraz słów jest wypowiadanych. Wiele słów, wiele rozmów, różnych rzeczy. Unikaj tego. Jeżeli widzisz, do czemu to służy, unikaj tego. Unikaj, zajmij się lepiej tym, co służy dziełu zbawienia. Zajmij się tym, co służy temu, żebyś bardziej miłował Jezusa Chrystusa i Jego ciało. Zajmij się tym, co powoduje, co złącza, nie tym, co rozłącza. A jak często jest tak, kiedy jesteśmy w jakichś miejscach, kiedy zaczynają być rozmowy, jak szybko człowiek lgnie do tych rozmów, które powodują jakieś rozłamy, jakieś intrygi, jakieś rzeczy, ciekawostki, tego typu sprawy. A nie lgniemy do tych, które jakby Pchają nas, pociągają nas w stronę jedności, bycia razem. Widzimy pospolitych i babskich baśni. Unikaj, po prostu tego unikaj. Kiedy to widzisz, kiedy gdzieś zderzasz się z tym, unikaj tego, po prostu tego unikaj. Uciekaj od tego. Po co ci to? To nie będzie służyć temu, co dobre. To będzie służyć tylko i wyłącznie temu, co złe. Unikaj tego. Unikaj pospolitych gadań babskich, unikaj tych wszystkich różnych rzeczy. Unikaj. Wiecie, Paweł naprawdę był konkretnym człowiekiem. Wielu ludzi, tak ostatnio też rozmawialiśmy i tak wiele ludzi naprawdę, ja też pamiętam na początku nawrócenia, pamiętam jedną osobę, która tak bardzo mocno mówiła, jak ja kocham Pawła, jak ja kocham Pawła, taki wspaniały brat. A wiecie, ja dzisiaj jestem przekonany, że gdyby ten brat stanął na drodze tej osoby na żywo i by się zderzyła z tym, co ten człowiek miał dla niej do powiedzenia, gdybyśmy nieraz my się zderzyli z tym naprawdę na żywo, to często mogłoby się okazać zupełnie inaczej, że też musielibyśmy mieć zderzenie z tym właśnie oskarżycielem, wrogiem, który by przyszedł bardzo szybko i by nastawiał ciebie, mnie właśnie na tego Pawła, na tego, który by stanął przeciwko tobie, który by powiedział prawdę. Bo dlaczego by powiedział prawdę? Dlatego, że Jezus był w nim. Dlatego, że Jezus był w nim. I często by się okazało, że to, że dzisiaj możemy mówić pewne słowa, kiedy bylibyśmy w tym jakby rzeczywistym doświadczeniu, okazałoby się, że też byś musiał stoczyć bitwę i musiałbyś wygrać. I dzisiaj ty i ja dokładnie bierzemy w tym udział. 6 rozdział też jeszcze tego pierwszego listu do Tymoteusza. I tutaj czytamy ten 6 rozdział od 20 wersetu. Tymoteuszu. Tymoteuszu, możesz nawet wstawić śmiało tutaj swoje imię. Tymoteuszu, strzeż tego, co ci powierzono. Strzeż tego, co ci powierzono. Unikaj, unikaj. Jeszcze raz Paweł tutaj zaznacza. Unikaj tego, po prostu odsuwaj się od tego. Widzimy to nawet w Pawle, wiecie. W pewnym momencie widzimy Pawła w doświadczeniu w dziejach apostolskich, kiedy Paweł w pewnym momencie wystąpili przeciwko Pawłowi ludzie, którzy zaczęli mieszać te wszystkie proste nauki pańskie, którzy zaczęli powodować rozłamy, różne rzeczy. Co Paweł wtedy robi? On zabrał uczniów, zupełnie zaczął nauczać w innym miejscu. To widać w Pawle, te właśnie unikanie, o którym mówi tutaj do Tymoteusza. Unikaj tego, unikaj pospolitej, pustej mowy i sprzecznych twierdzeń, błędnej, rzekomej nauki. Unikaj tego, co wydaje się tak prawdziwe. Unikaj tego, co powoduje rozłamy, to, co powoduje spory, rozbicia.
Wiemy, że w innym miejscu on mówi też o tym, że też musi wyjść, którzy tak naprawdę są prawdziwymi chrześcijanami, a którzy nie. Ale wiecie, ja jestem przekonany w Panu Jezusie, że nawet ci, którzy doświadczaliby tego, że nawet gdzieś wróg im poplątał, kiedy się upamiętają i przyjdą do Jezusa Chrystusa, Pan Jezus ma moc ich uratować. Ma moc uczynić z nich tych, którzy będą chwalcami, będą w jedności. Bo dla Jezusa nie ma rzeczy niemożliwych. On może z najgorszego wroga, osoby, która najbardziej mogłaby być oszukana, uczynić osobę, która będzie najbardziej świadoma tego. To nie jest dla niego problem. Żaden. Chwała Bogu. I widzimy tutaj tak wyraźnie, Paweł mówi o tym, strzeż tego. Bracie, siostro, strzeż tego. Nie myśl sobie, że to są żarty, że można sobie pozwalać na różne rozmówki, które nie służą dziełu zbawienia, a służą, wiecie, nastawieniom, różnego rodzaju rzeczom. Chwała Bogu za Jezusa, że dzisiaj ja i Ty mamy właśnie tą możliwość przyjścia do Niego, do Jezusa Chrystusa i wołania do Niego: Panie, ratuj mnie, pomóż mi, po prostu mi pomóż, Ty możesz to uczynić. Pomóż mi, jestem w tym doświadczeniu, jestem na tej ziemi, to jest niebezpieczne, ja sobie nie poradzę sam, ale Ty, Panie Jezu, możesz mnie uratować, Ty możesz mi pomóc, Ty możesz mnie zachować, możesz zachować moje myślenie, możesz zachować wszystko, możesz zachować mnie w czystości. I czytamy tutaj, do której nie jeden przystał i od wiary odpadł. Wiecie, od wiary odpadł. Ja sądzę, że wielu z tych ludzi, oni nie przestali mówić o sobie, że są wierzącymi. Oni nie przestali. Bo wiecie, kiedy wróg nieraz naciera, to naprawdę człowiek jest tak przekonany, tak pewny, że stoi po właściwej stronie. Ale kiedy popatrzy się na owoc uczynków, kiedy można by było tego człowieka wyrwać i postawić z boku całego doświadczenia, żeby mógł zobaczyć, jak właśnie wróg zaczyna używać pewnych osób, żeby uderzać, to by ten człowiek szybko się upamiętał i uciekł z tego miejsca i biegłby do Jezusa Chrystusa. Panie, ratuj, ratuj, ratuj. I daj, bym mógł być po właściwej stronie, do której nie jeden przystał i od wiary odpadł. Odpadł. Odpadł od wiary w Jezusa Chrystusa takiej prawdziwej. Nie odpadł od tego, że mówi o sobie, jestem już niewierzący. Bo wiemy, że Słowo Boże o takich ludziach mówi, że oni są lepsi niż ci, którzy już odpadli od wiary, a udają. Bądź zimny albo gorący. Wiecie, dlatego naprawdę jesteśmy dzisiaj na tej ziemi, ja i ty. Wiecie, Słowo Boże dalej jest to samo. Apostoł Paweł, gdyby stanął, on mówiłby dalej to samo. Dzisiaj, gdyby ten człowiek tutaj był teraz w tym miejscu, on dalej by mówiłby to samo. On dalej by szedł w stronę Jezusa Chrystusa. Często to były słowa, które nie podobały się dla ciała. One by się nie podobały dla mnie i dla ciebie. Naprawdę by się nie podobały.
Ale one powodowały, że ludzie szli, byli wyrywani coraz głębiej z zasieków diabła, byli odsuwani, a przenoszeni w Królestwo Niebios. Wiecie, i chwała Bogu za takich ludzi, chwała Bogu za to, że dzisiaj na tej ziemi są tacy ludzie i będą tacy ludzie, bo Jezus będzie ich posilał i prowadził. Ale teraz do mnie i do ciebie należy decyzja, po której stronie chcesz być. Czy chcesz być po stronie tych, którzy będą kręcić, nastawiać, dawać jakieś błędne rzeczy, rzekome nauki, rzekome twierdzenia. Czy będziesz po stronie tych, którzy chcą się uratować, chcą być razem. Wiecie, naprawdę, obyśmy byli zawsze po stronie tej właściwej. Po stronie Jezusa Chrystusa, który chce nas mieć razem. Tak jak On mówi, ileż to razy chciałem, jak kokosz zgromadza pisklęta swoje, mieć was razem, żebyście byli razem, żebyście mogli odpoczywać, żebyście mieli ciepło. A człowiek uparcie chciał po swojemu, będąc przekonany stuprocentowo, że ma rację. 2 Piotra, trzeci rozdział. <clears throat> Trzeci rozdział i tutaj czytamy z kolei ze strony naszego brata Piotra. Czytamy tutaj ten trzeci rozdział, 16 werset. Tak też mówi we wszystkich listach, gdzie o tym się wypowiada. Są w nich pewne rzeczy niezrozumiałe, które podobnie jak i inne pisma, ludzie niewykształceni, niezbyt umocnieni przekręcają ku swej własnej zgubie. Widzimy tutaj z kolei ze strony Piotra. On widział też to doświadczenie, że poszli za Pawłem też ludzie, którzy słuchając nawet tego, co on mówił, oni tak łatwo przekręcali te słowa. Te słowa miały służyć zupełnie czemuś innemu, a ci ludzie przekręcali te słowa, brali je na własny użytek i robili z nich to, co wróg podpowiadał im, żeby robili. I widzimy tutaj, Piotr właśnie mówi też o tym, że przez to, że ci ludzie nie należeli do Ducha Bożego, nie należeli do Jezusa Chrystusa, nie byli pod wpływem Jezusa Chrystusa. Nie słuchali w odpowiedni sposób, oni poprzekręcali ku swej własnej zgubie tak naprawdę. Ku swej własnej zgubie to poprzekręcali. Kto im to poprzekręcał? Kto był tym, który wytłumaczył tak dosadnie, tak konkretnie, tak, że tak szybko zrozumieli, tak szybko poszli za tym? To był właśnie ten, któremu zależy tak bardzo na tym, żeby rozbijać, żeby dzielić, żeby wywoływać spory, żeby czynić rozłamy. To jest właśnie ten. Dlatego widzimy tutaj, że jedni szli całkowicie stawiali się okoniem w stronę Pawła, walczyli przeciwko niemu. Drudzy z kolei niby z innej strony, niby korzystali z tego, co mówił, ale przekręcali te słowa ku swojej własnej zgubie, przekręcali, tak kombinowali, ale cel był jeden. Wróg miał cel jeden z nimi, żeby oni nie byli po tej stronie, gdzie Jezus ich chce mieć.
Drugi list Jana. Tutaj wiecie, z tego drugiego listu Jana bym chciał przeczytać 8 werset. Miejcie się na baczności, abyście nie utracili tego, nad czym pracowaliśmy, lecz abyście pełną zapłatę otrzymali. Miejcie się na baczności. Bracia i siostry, miejcie się na baczności. Żeby się nie okazało, że przez jakieś naprawdę nieraz takie niepotrzebne rzeczy człowiek utraci to, nad czym Jezus Chrystus pracował w tobie i we mnie. Utraci. Utraci. Miejcie się na baczności, abyście nie utracili tego, nad czym pracowaliśmy. Miejcie się na baczności. Wiecie, kiedy człowiek jest na baczności, to jest taki zwarty. Baczność to wiecie, to w wojsku to ci, którzy byli, to wiedzą, co to oznaczało. To była już gotowość, gotowość, gotowość na polecenie. Właśnie wrogowi zależy bardzo mocno, abyś nie dostał pełnej zapłaty. A najlepiej, żebyś jej w ogóle nie dostał. Żebyś dostał zapłatę zupełnie inną. Zapłatę tych, którzy sprzeciwili się Jezusowi Chrystusowi. Zapłatę tych, którzy nie poszli za Nim, którzy starali się być upornymi. Wrogowi bardzo na tym zależy. Bracie, siostro, naprawdę niech Pan Jezus da, żeby moje i twoje myślenie było trzeźwe. Tam, gdzie człowiek trzyma się Jezusa Chrystusa, niech jeszcze bardziej Jezus pozyskuje. A tam, gdzie gdzieś diabłu się udało coś zasiać, diabłu się udało coś pokręcić, żeby przyszło otrzeźwienie, żeby przyszło otrzeźwienie i stanie po właściwej stronie. Wiecie, chwała Bogu za to, że należymy właśnie do Jezusa Chrystusa. Należymy do Boga, który poradzi sobie z nami, poradzi sobie. Należymy do tego, który sobie poradzi, tylko jedno jest ważne, należ do Niego. Patrz na owoc, patrz na to, co się dzieje, patrz, do czego prowadzi. Rozmowy, nieraz rozmawiamy, nieraz dzielimy się czymś. No zobacz, można łatwo ocenić, do czego to prowadzi. Czy to prowadzi do tego, żeby być bliżej, żeby czyściej, lepiej. Czy prowadzi do tego, żeby przeciwko komuś. Łatwo to jest ocenić, że człowiek stoi w Jezusie Chrystusie bardzo łatwo. Ale kiedy człowiek da się gdzieś oszukać, to staje się coraz, coraz trudniejsze, coraz trudniejsze, coraz trudniejsze, aż później jest przekonany 100%, że ma rację. 100% przekonany, że ma rację. I walczy na całego. Wiecie, jeszcze chciałbym przeczytać z listu Judy właśnie te słowa, które tak, tak bardzo dają otuchy też i w tym właśnie, że wiecie, bracia i siostry, pośród tych wszystkich doświadczeń my mamy Jezusa Chrystusa, mamy właśnie tego, który ma moc. Jeżeli przyjdziesz do Niego, jeżeli przyjdziesz u Niego, szukasz pomocy, On ma moc. On ma moc pośród tych wszystkich doświadczeń, pośród tych wszystkich różnych rzeczy. Przeprowadzić cię wolnym. Wolnym i szczęśliwym. Chwała Bogu za Jezusa Chrystusa. Tutaj czytamy w liście Judy, ja bym chciał przeczytać tutaj W tym liście Judy od 24 wersetu. A temu, który was może ustrzec od upadku i stawić nieskalanych z weselem przed obliczem swojej chwały. Czytamy tutaj. A temu, który was może ustrzec od upadku i stawić nieskalanych. Czytamy o czym tutaj jeszcze? Z weselem. On może to uczynić. Jezus Chrystus pośród tych wszystkich doświadczeń, widzimy, patrzymy też na tego Pawła. On był w różnych doświadczeniach. W różnych doświadczeniach. Ale on był zawsze szczęśliwy. Bo miał swojego Pana, Jezusa Chrystusa. On miał tego, który mu pomagał. Miał tego, do którego mógł się zwrócić w najgorszym doświadczeniu. Właśnie mamy naszego Pana, tego, który chce mojego i twojego zbawienia. On chce. Naprawdę nie chce stracić. Nie chce stracić nikogo z nas. Jedynemu Bogu, Zbawicielowi naszemu, przez Jezusa Chrystusa, Pana naszego, niech będzie chwała, uwielbienie, moc i władza przed wszystkimi wiekami i teraz i po wszystkie wieki. Amen. Chwała Bogu za to, bracia i siostry, naprawdę chwała Bogu. Dlatego niech Pan daje otrzeźwienie tam, gdzie to jest potrzebne, a niech daje jeszcze więcej gorliwości tam, gdzie człowiek idzie. Ale Ewangelia zawsze chce nas zgromadzić, chce, żebyśmy byli razem, chce, żebyśmy pomogli sobie, wiecie, naprawdę. Potrzebujemy tego, idziemy później w świat, idziemy później pośród tego świata. Jesteśmy w pracach, w szkołach i tam potrzebujemy mieć siłę. Wiecie, wiele razy nieraz się wymaga od człowieka, słuchaj, musisz głosić tu czy tam, ale czy ten człowiek ma gdzie tych sił nabrać? Czy z kolei wraca do miejsca, gdzie powinien nabierać siły, a ma tam kolejne tarcia, kolejne tarcia, kolejne zmagania. Wiecie, potrzebujemy nabierać sił, żebyśmy mogli być w tych miejscach, gdzie jesteśmy, żebyśmy mogli tam świecić, żebyśmy mogli reprezentować godnie Jezusa Chrystusa. Chwała Bogu za Niego. Amen.